Siema, siema widzowie, dzisiaj zrobimy coś, czego dawno w sumie nie robiliśmy i w sumie coś, na co dawno nie patrzyliśmy. Jak wiecie, niedawno temu miałem e, dramę, pseudo taką dramę, bo w sumie to dramą nie można nazwać, ale miałem dramę z Narcyzem, gdzie zrobiliśmy na siebie diss tracki, ja zareagowałem na jego, on miał zareagować na moje i jakoś to się chyba, no, no, no coś, coś nie pykło, no bo kurde, no nie zareagował, tak? Dlatego ja tak sobie czekałem na tą reakcję, no i kurde, no się nie doczekałem, dlatego po prostu obejrzymy, co on tam robi na tym jego kanale, bo w sumie dość cicho jest ostatnio o Narcyzie, w Uwaga T V N nie był i tak dalej, więc no zobaczymy dzisiaj, co się tam dzieje. Ale widzu, przed tym jak to zrobimy, w lewą rękę weźcie sobie G B S a, kawę, herbatę, herbaty też są fajne, bo spróbowałem i na przykład na sto procent raspberry dosłownie ma sto procent owoców, kumacie, herbata, bardzo jest dobra, bardzo polecam. Z kodem zebo macie dwadzieścia procent zniżki, więc skorzystajcie. Na przykład y, ja wam jeszcze powiem taką jedną fajną historyjkę o G B S-ie. G B S jest bardzo fajną firmą, tak? No i jakby dzień mamy się zbliża, no i ja w sumie nie miałem żadnego fajnego prezentu, bo moja mama mieszka, kurde, tysiąc pięćset kilometrów ode mnie, tak? No to kurde, no G B S zaproponował, że jej wyślę jakby zestaw kawi, herbat, no i kurde, no, no, no wysłał, no. Więc bardzo wam też polecam G B S-a na Dzień Mamy, jeżeli nie macie pomysłu na prezent, jest bardzo spoko. Ale wróćmy teraz do Narcyza i to, co tam robi na jego kanale, no bo jakby, no jak wchodzisz na kanał Narcyza, to się spodziewasz cringe'u, to jest dosłownie taka też kopalnia złota, jak Dawid Czech, dosłownie można porównać Dawida Czecha do Narcyza w pewnym sensie, bo obydwoje robią z siebie nieinteligentne osoby dla wyświetleń. Chyba że są nieinteligentne, no ale jakby ja tylko mówię to, co widzę na filmie, a poza filmem to nie wiadomo. Kurde, wiecie co, ja w ogóle widzowie, ja jestem z was, no za-, zawiedziony jestem, zawiedziony, bo nie zostawiacie lajków, no już jakby nie szanujecie tej ustawy, tak samo jak nie szanujecie tej ustawy z maskami, pewnie chodzicie kurde bez masek, y, po, po zewnątrz, to pewnie tak samo nie zostawiacie lajka, więc zostawcie lajka, bo naprawdę jak zobaczę, że nie zostawiłeś lajka, jak ja sprawdzę t-, twoje konto i zobaczę, że nie zostawiłeś lajka, to ja, ja cię zgłoszę do Andrzeja Dudy i będziesz miał kurde pięć tysięcy kary, ale chyba nikt tego nie chce, więc proszę tutaj być przezorny, zawsze ubezpieczony, zostawcie lajka. I może zacznijmy od tego, co jest ostatnio modne niestety, znaczy niestety, bardzo dobrze, tylko no kurde, Narcyz nagrał brzydką szesnastkę, przesłuchajmy ją, bardzo mnie to interesuje.
Dzięki za nominację dla Pauliny Kobus. Nie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Nie będziesz wzywał imienia Boga Twego. Nadaremno, nadaremno, nadaremno. O, o, o!
No tak, kolejny przypadek brzydkiej szesnastki, która nie jest brzydka, tylko jest obrzydliwa <laughs> dosłownie. Nie mam pojęcia, co to jest za ubiór, ale no nie, nie oceniajmy tego, no. Może po prostu na co dzień sobie chodzi w, yy, nie wiem, co to jest w ogóle, jakaś czapka dziwna z Polski, piłki nożnej czy coś tego typu, no ale mniejsza, mniejsza z tym. Yy, on dosłownie czyta Biblię chyba, czy coś to, ja nie mam pojęcia, co to jest za fragment, bo jakby yy, nie jestem mega religijny taki, że kurde czytam Biblię codziennie, ale wydaje mi się, że z Biblii dosłownie po prostu czyta i to jest jego brzydka szesnastka.
Pamiętaj, Abyś cię święty święcił. Czy, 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 czy ci ojca swego i matkę swoją. Nie zabijaj, nie cudzołóż i nie kradnij. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu.
A, on dosłownie czyta te dwanaście tych tam postanowień, czy jak to się nazywa, no nie wiem, kurde, no komunię miałem, a ja takich rzeczy nie pamiętam. <laughs> No ale te dwanaście coś tam, czy dziesięć, no te, te zasady religijne, czy coś tego typu, no, no dosłownie to czytaj, to jest jego brzydka szesnastka. Chyba jakby dalej nie musimy oglądać, bo on większość i tak tych zasad łamie tym filmem, czy na przykład nie zabijaj, a zabija mi cringe'em. <laughs> No, to, to jest takie, no średnie. Ja myślałem, że Mateusza Chmielarka, brzydka szesnastka była słaba, no ale jednak no, oczywiście Narcyz przeszedł samego siebie jak zawsze. Przed tym jak obejrzymy to, co mnie najbardziej skringe'owało na kanale Narcyza przez te ostatnie parę jego uploadów, yy, obejrzymy coś bardziej lightowego, czyli Lil Narcyz diss na elekcji. No to było nieuniknione. Gościu dosłownie dissy robi na wszystko, co jest modne. W sumie to jest jego jakby taki, taka strategia, żeby robić wyświetlenia. No nie zawsze to się sprawdza, nie wiem dlaczego to ludzie klikają, no ale obejrzyjmy. No bo nie oszukując się, te jego dissy są takim odgrzanym kotletem teraz. Coś jest trendy, Narcyz robi słabego, cringe'owego dissa na to, no i tak zawsze jest, tak, taka, taka, takie kółko dosłownie. Yy, czy on serio sprzedaje ciuchy i tak cię nikt nie słucha? Jakby to ktokolwiek w ogóle kupuje? Ja współczuję, jeżeli to ktoś kupuje i e, z tym chodzi po mieście. Ja bym, no nie ma szans, ja bym to kupił i najwyżej chodził po domu. Ja bym nie wyszedł na miasto z takim czymś. Naprawdę moje ciuchy w porównaniu do innych youtuberów to jest naprawdę no, błogosławieństwo dla was, no bo ja nie mam jakiegoś dupnego Zebo, czy na przykład Gucci przez R czy coś, tylko no fajne mam ciuchy na zebranka. W sensie, no teraz dropu nie ma, więc po, nie wiem po co o, o tym gadam, ale generalnie chciałem powiedzieć taki fakt, że to ja dobre ciuchy robię w porównaniu do tych youtuberów. Wiecie, lepiej jest taką słodką zebrę, gdzie nie pisze jakieś zebo, kurde, nosić, niż i tak cię nikt nie słucha. No super, no każdy by to nosił.
E, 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 lekcje mam i gdzieś, gdzieś, gdzieś to mam. Gdzie to mam? No w dupie je mam. E, lekcje mam i gdzieś, gdzieś, gdzieś to mam. Gdzie to mam? No w dupie je mam. Wyłączam se kamerkę, kocham nauczycielkę. Sześć razy sześć, sto trzydzieści sześć.
Ej, naprawdę spodziewałem się czegoś gorszego. No jakby to nie jest aż takie złe. Słyszałem gorsze piosenki, na przykład początki kamerzysty. <laughs> No nie no, ale jak na Narcyza, który wszystko robi, widać, że tak, no wiecie, komediowo, jeżeli to komedią <laughs> można nazwać, to ta piosenka jest nawet spoko. W porównaniu do, nie wiem, Disa, czy tamtego właśnie Brzydka Szesnastka, to ja nawet nie mam pojęcia, co to było, to była cringe'owa fest, ale to jest nawet okej, tylko mam takie jedno ale. sześć razy sześć równa się sto trzydzieści sześć, mówisz? No nie wiem, nie wiem, ja, ja, ja bym się kłócił. <laughs>
Mikrofonu też nie mam i na niego nie czekam. Idę sobie spać, wolę w gry pograć.
Nie jesteś koleżanką, nie pogadasz se ze mną. Lepiej połóż się, zaśnij se. Nikt nie słucha już ciebie, a ty dalej gadasz se.
Nikt nie słucha już ciebie, narcyz. Ja, ja, ja myślę, że to jest lekka hipokryzja. <laughs> Ale tak, to jest diss na nauczycielki, że one sobie niby gadają na tych lekcjach, a tak naprawdę żaden student ich nie słucha. Nie wiem jak jest, nie wiem, nie byłem częścią tego. Zgaduję, że narcyz też, no i tyle w sumie, jakby do, wystarczy mi tego dissa. Przejdźmy tutaj do takiego najlepszego tego smaczku, czyli... O Jezus Maria, no dobra, niech będzie. Wixa Gabor, ge, Get Away, cover, coś tam, nie wiem, ja pierdzielę, <laughs> dobra. Zobaczmy, zobaczmy to, boję się.
Kiedy miałam sześć lat, zapamiętałam kilka kroków urodziny taty.
Wystarczy, że dosłownie to widzicie. Nawet nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje, dlaczego ta deska do prasowania o manogen, ale nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, no ale <laughs> już widać tutaj, na co się szykujemy, więc zostawcie lajka, pamiętajcie widzowie, trzydzieści tysięcy lajków i może wstawię jutro film, bo ja nie wiem, czy będę mógł, bo muszę na jakieś rehabilitację czy kwarantannę iść po tym, co właśnie obejrzymy.
W, w wieku ośmiu pokonałam tremę przed koncertem dla mamy.
Wiecie co? On chyba już z pięćdziesiąt słów powiedział y, od początku tego filmu, a ja ani jednego nie zrozumiałem. <laughs> Błagam o jakiegoś tłumacza, y, jakby narcyz na polski, jakbyście mogli mi przetłumaczyć w komentarzu tutaj ten początek, bardzo bym docenił.
A jak miałam dwanaście, wystąpiłam przed milionami osób.
A, tutaj już zrozumiałem, że miałem dwanaście, bla, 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 ale ty, ja, ja tutaj ogarniam, o co chodzi, że to jest niby parodia Viki Gabor, czy jak ona się nazywa, ale jakby są parodie, które są śmieszne, a są parodie, które są żenujące, a po tym widzę, jaka to jest jakby kategoria tej pa- parodii. <laughs>
Chyba nigdy nie byłam za mała na duże rzeczy. G, T, A, W, Ucieczka. G, E, T, A, W, A, Y. Don't have to fly across no things tonight. You're packing all them things you know I like.
Pięknie po Englishu mówisz, twoje pronunciation jest dosłownie idealne, tak jak Psychokapel, normalnie powinniście się jakby dzielić angielskim pomiędzy sobą, bo tak idealnie mówicie po tym.
No we don't know money to get direct. Cause you know I'm a vacation every time. You're my getaway, getaway. You're my getaway.
Ja już nie mogę, mnie dosłownie ciarki, aż włosy mi stoją na ręce, jak to słucham. <laughs> Ja, ja, myślicie, że jak on to wstawia, tak jak Dawid Czech myśli, że ludzie serio się śmieją z tego, że to jest haha, ale to jest śmieszne, Jezus na Maria, Narcyz to jest najlepszym parodiomanem, te, prawie jak ten z dupy, ale z dupy naprawdę w sensie parodie nawet spoko robi, że są w miarę śmieszne czasem, a tutaj nigdy się nie zaśmiałem z żadnej parodii jakby Dawida, Dawida Czecha, jest Narcyza. <laughs>
You're my getaway, getaway. You're my getaway. Fuck me to place, te place, veolinol.
You know the love to dance, dance all night, amigo. You know to mój G T A V E A. You know.
Nope, nope, wystarczy mi, wystarczy mi, nie, chciałem wam dłuższy odcinek zrobić, jeszcze mam przyszykowane, zrobiłem siedem tatuaży w wieku piętnastu lat od Narcyza, ale mam dość Narcyza po tym filmie, <laughs> naprawdę. <laughs> Na kolejny miesiąc mi starczy, więc kolejny odcinek o Narcyzie za miesiąc oczywiście, bo to było tragiczne, ja nawet nie mam pojęcia, co on sobie myśli nagrywając to, że ludzie serio to będą słuchać i a będą się bujać, czy się śmiać do tego, nie, to nie jest śmieszne, to jest po prostu żenujące, robić z siebie y, idiotę na internecie dla wyświetleń, no, no i w sumie no tyle, no nie mam więcej do powiedzenia o tym, naprawdę. <laughs> Powiem wam tylko tyle, że od jutra dosłownie oficjalnie jestem jakby partnerem, partnerem, no po prostu G B S mnie sponsoruje oficjalnie, długoterminowo, już nie na pięć dni, więc przeszliśmy test, super widzowie, yy, <laughs> zarąbiście, dziękuję wam. Yy, polecam G B S kod zebo, no to dobrze o tym wiecie, no to jest najlepsza kawa, no, no kurde, najlepsza kawa, jakaś Inka czy coś, fuj, Nescafe, ue, ue, ale G B S to jest to, są piękne smaki, chyba z dwadzieścia smaków jest, bardzo polecam. Herbata też fajna, yy, spróbowałem, więc wam mogę oficjalnie polecać. Yy, dziękuję widzu, że obejrzałeś do końca, zostaw lajka jakbyś mógł i napisz w komentarzu wniosek, napisz wniosek i, i w sumie lajkujcie po prostu sobie komentarze, bo nie ma szans, żebym miał, miał jakby, y, sa-, szansę, żeby wam zeserduszkować wszystkie, no bo kurde, no dużo serduszek, a ja nie mam czasu, bo robię daily, jeszcze streamuję o dwudziestej codziennie dla was, więc na razie widzu, miłego dnia ci życzę, mam nadzieję, że tutaj jeszcze jesteś, witam cię, ty, ty, ty jesteś fajny widzu. <laughs>